Dobra, dzisiaj P V P, znaczy, no tak, dzisiaj P V P będziemy się bić z przeciwnikiem naszym, wojownikiem mentalem. E, nick ma woj mental, więc widać, że to mental. Weźmiemy sobie roski, będzie to krótki pojedynek, na szybko nagrywany. Weźmiemy sobie tylko to, to, dobra. Ready, go, będziemy cię, y, ciąć. Teraz już leżymy. Bo widać, to nie ma sensu, jeszcze kryta mi dołożył. Żeby było weselej. Jakie lagi, ja pierdzielę. To ciężko na takich lagach się bić, no to machnął mnie, nie wiem jak nie, nie trafiła. Dobra, spotkałem się przy następnym części, walczymy do trzech. Dobra, spróbowałem odbugować tą tarczę. Nie wiem, czy siadnie. Dobra, działa. Kryt, już leżymy znowu. Widzicie, E Q do P V P jest jednak trochę za słabe. A on jedzie na auto. Dobra, takie P V P nie ma sensu, ale wrzucę to. Dobra, lecimy z trzecim pojedynkiem. Lecimy ostro, myślę, że coś będzie lepiej i tak nie poddamy się tak prosto, ale okej. Jest, dwa jeden. Dobra, spotykamy się przy następnym P V P. Dobra, jest czwarta część pojedynku. Zobaczymy, co teraz będzie z tego. Jest dwa jeden, do trzech walczymy. Dobra, tyle, dziękuję. Będzie lepsze jako do P V P.